Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciasty i dzisiaj przychodzę do was z nowym ekwipunkiem tematycznym i tym razem na prośbę starego. 10 tysięcy polskich złotych oraz ekwipunek w barwach czarno-czerwonych. W tym wypadku zestawienie kolorów jest akurat na tyle dobre, że często da radę wyhaczyć po prostu skiny z dwoma kolorami na sobie, co zdecydowanie ułatwia tutaj sprawę. Klasycznie też, moi mili, ceny były brane z CS Floatu oraz przedstawione skiny są w stanie, o jakich jest mowa. Także przenieśmy się już na serwer i na mapę jesienną, jak widzimy, a więc idealnie dopasowaną do naszej obecnej aury. Tylko tutaj mały taki, słuchajcie, disclaimer, który zauważyłem dopiero teraz przy montowaniu, czyli słuchajcie, ten czarny kolor, zwłaszcza na rękawiczkach, niestety wchodzi w mocny odcień zieleni z jakiegoś dziwnego względu, zgaduję, że światła, i po prostu no miejcie to gdzieś tam z tyłu w głowie, jeżeli będzie widać powiedzmy kolor zielony, to najpewniej jest on po prostu czarny. Jak mówiłem, jest to najbardziej widoczne na rękawiczkach, więc niech to was zwyczajnie, tak jak mówiłem, nie przerazi. A więc jeżeli mówimy już, słuchajcie, o tych rękawiczkach, to mamy tutaj do czynienia ze Scarlet Shamachami w stanie Field Tested oraz z M9 Slaughter w stanie fabrycznie nową. No, na moje gusta połączenie idealnie dopasowane do siebie, głównie ze względu na te czarne kształty na rękawiczkach, które po części jesteśmy w stanie wyhaczyć również właśnie na nożu. Potężna kosa dodatkowo, rękawiczki sportowe to zdecydowanie dobre połączenie, które zwyczajnie sprawi, że nie będzie można oderwać od niego wzroku i sprawi, że po prostu często będziecie wyjmować nóż, żeby zobaczyć właśnie tą animację M9. Ale jednak oderwijmy na chwilę, słuchajcie, od nich wzrok i spójrzmy na kałacha Bloodsport. No, myślę, że tak jak jest tutaj jeszcze parę innych opcji, tak Bloodsporcik, kurczę, to ikona, której po prostu no nie mogło tutaj zabraknąć. Dominujący kolor czerwony, ale też całkiem przyzwoita ilość czerni, która komponuje się naprawdę genialnie, tworzą jednego spójnego skina. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego CS-a. A więc jeżeli znudzą Ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają Ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą Ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do 35% ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze 3 transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet $10. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. W przypadku natomiast M4A4 padło na Hellfire'a, czyli skórkę w stanie Minimal Wear i jak widzimy nie zaraz taką tanią. Jednak posiada ona swój zdecydowanie wkład w postaci koloru czerwonego i właśnie czarnego. Jej koszt co prawda to dość kwestia sporna moim zdaniem, gdyż z lekka zmanipulowana zapewne przez kolegów z Chin, ale za dużo to jest z tym niestety nie jesteśmy w stanie zrobić i trzeba to zwyczajnie przyjąć na klatę. Jeżeli chodzi o wersję tłumikową, nie ma lepszej skórki niż stary, dobry Cyrex.
Skórka, która ma już ponad 10 lat, ale dalej nadaje się według mnie do wielu ekwipunków i po prostu zestawów przez swój wygląd, jakość i po prostu kunszt. W tym wypadku mamy dodatkowo trochę koloru białego na skórce, jednak moim zdaniem dalej na pierwszy plan przebijają się kolory takie jak czarny czy też czerwony, a tego jakby nie patrzeć właśnie szukamy. W przypadku AWP właściwie mamy dwa skiny do wyboru, które na upartego możemy również zakupić jednocześnie i dalej zmieścimy się, co ciekawe, w naszym budżecie. Mowa tutaj o Wildfire'ze oraz Redline oczywiście. Wildfire będzie czerwonym z dodatkiem czarnego, gdzie Redline to zupełny kontrast tych kolorów, a więc w tym wypadku mamy głównie kolor czarny z nutą dosłownie czerwonego w postaci tej linii. Oczywiście jeżeli jedna AWP wam pasuje bardziej niż druga, no to oczywiście możecie zakupić tylko jedną i zaoszczędzić około 100 dolarów. Nie ma problemu. Ja tutaj dałem dwie akurat skiny do AWP, no bo po prostu zostało mi jakieś 100 dolarów na rozporządzenie na głupoty pod koniec dnia. No i pod koniec dnia wybrałem po prostu dwie AWP. W przypadku Scouta nie ma jednej konkretnej skórki, która by jak pozostałe spełniała nasze potrzeby w 100%. Najbliżej temu jednak zadaniu jest skórka według mnie Dragonfire, która posiada solidną ilość koloru czerwonego, no i parę też innych kolorów, w tym też czarny, jednak może niekoniecznie w tak dużej ilości, jaką byśmy oczekiwali. Dlatego do USPA będzie zdecydowanie łatwiej dobrać coś fajnego i wybierzemy, słuchajcie, Kill Confirmeda. Legendarna skórka, nie ma co, i przede wszystkim genialnie dopasowana pod nasz zestaw. Tutaj właściwie nie mamy za dużo co mówić, wystarczy zwyczajnie przyjrzeć się tej skórce i wiemy, o co chodzi. Ewentualnie do czego można by się przyczepić, to do małej ilości czarnego, jednak w tym wypadku, mimo iż kolor czerwony dominuje tutaj zdecydowanie, jakoś brak tego czarnego nie kuje w oko. W przypadku zamiany do P2000 padło na skórkę Obsidian, czyli czarną skórkę na przodzie, która powoli sobie przechodzi do tyłu do koloru czerwonego. Idealny zamiennik, jeżeli chodzi o właśnie USPA, jednak cenowo no odstający trochę i na pewno zaoszczędzicie na nie troszkę. W przypadku Glocka natomiast myślę, że nudną może troszkę, ale zdecydowanie odpowiednią w 100% skórką jest Candy Apple. Jakby czerwony z góry, czarny z dołu, dwa kolory i dodatkowo nasze, więc nic dodać, nic ująć. Co prawda moim skromnym zdaniem brakuje tutaj jakichś, nie wiem, szlaczków, jakichś rysek, czy czegoś, co po prostu by troszkę urozmaiciło tego skina. Jednak pod koniec dnia, jeżeli chcemy coś czarno-czerwonego, jest to idealny wybór. W przypadku dalej P250 jest to Muertosik, czyli krwiście czerwony skin z małą ilością czarnego, ale podobnie jak w przypadku USPA, mimo że tutaj kolor czerwony dominuje, brak tego czarnego jakoś za bardzo nas w oko nie kuje i na spokojnie będzie ten skin pasować po prostu do naszego zestawu. W przypadku TK jest już troszkę lepiej, jeżeli chodzi o pozostałe dwa kolory, bo mamy ponownie skin skrojony chyba idealnie pod nasze wymagania. A więc czerwień i czerń to jedyne kolory, jakich tutaj, słuchajcie, uświadczymy i sam skin wygląda też dość badasowo, więc mnie on kompletnie przekonuje. 5-7 oraz skórka Urban Hazard, a więc coś na kształt Glocka przed chwilą, ale właśnie tak jak wspominałem, z lekkim tutaj sznytem. Mamy tutaj szlaczki, jakieś inne wzorki, które zdecydowanie urozmaicają naszego skina i sprawiają, że wygląda on po prostu no lepiej. Natomiast zamienię, jeżeli wolicie CZ-kę, no to idealnym wyborem będzie skórka Red Astor. Zrobiona w takim nowoczesnym, to nazwijmy industrialnym vibe'ie i w tym wypadku też nie kosztuje majątku. Natomiast w przypadku machiny do headów mamy Code Reda. Względnie tani skin bym powiedział, jak na to jak wygląda, chociaż ktoś zaraz może i powie, że 80 zł to nie tak mało.
W każdym razie, mamy skina zrobionego z prawdziwego zdarzenia. Skina zrobionego z metalu i to dość dobrze wyglądającego w tych mocnych odcieniach czerwieni głównie, gdzie dla porównania inne skiny czasem mogą wyglądać po prostu zbyt cukierkowo i słabo. Tak tutaj tego zwyczajnie po prostu nie uświadczycie. Nawet nie najgorzej, słuchajcie, w łapie wyglądać będzie rusemka. Crimson Web, jeżeli nie widać, posiada szkarłatny kolor, który wybija się tutaj zdecydowanie cudnie, doprawiony dodatkowo o te pajęczyny w kolorze czerni. No i ostatni z pistoletów, jakim na dzisiaj będą beretki, posiadają skórkę Pander, która może wygląda, jakby miała kolor czarny z temu, jednak w odpowiednim świetle będzie on już bardziej, nazwijmy, wyglądał jak ten faktyczny kolor czarny, aniżeli szary. I wracając do broni rifle, mamy SG oraz skórkę Darkwing. Skórka już mająca swoje lata zdecydowanie, jest ona prosta, jest ona tania, jednak za każdym razem uważam, że robi ona naprawdę dobrą robotę. Do Auga natomiast dalej mamy Sydmeda, czyli ponownie skórkę dość industrialną, taką metalową, jednak ponownie z dominującym kolorem czerwonym i czarnym. Natomiast do Galila mamy Firefighta, który może w tym wypadku ponownie ma te kolory dosłownie z temu, ale jest to względnie barwa odpowiadająca temu, czego szukamy i przede wszystkim taka, która jakoś pasowuje się w nasz klimat. I po przeciwnej stronie barykady jeszcze na koniec, jeżeli chodzi o rifle, mamy Famasa oraz skina ZX Spectrum, który jest czarnym skinem z dodatkiem paru innych kolorów, jednak z nich wszystkich to czerwony wybija się najbardziej, najbardziej rzuca się w oczy i jest go zwyczajnie najwięcej. I przechodząc do PM-ów, zaczniemy sobie od P90 Shallow Grave, która ponownie w odpowiednim świetle jest bardziej fioletowa, a jeszcze w innym właśnie czarno-czerwona. W przypadku Maka natomiast jest to skórka Carnivore, a więc taki Slaughter, ale w tym wypadku przeniesiony właśnie na Maka 10. Nie chciałem tutaj brać Candy Apple'a, bo była to zwyczajnie zbyt nudna dla mnie skórka. Do MP9 natomiast mamy Rose Irona, a więc skórkę czarną, na którą po prostu została nałożona czerwona róża w otoczce koloru żółtego. Mimo tego jednak nasze główne kolory pozostają zachowane i przede wszystkim rzucają się w oczy. Idąc dalej mamy Umba Full Stopa oraz MP7 Bloodsport. Natomiast jeżeli ta MP7 wam nie pasuje i wolicie grać z MP5, to zawsze do wyboru pozostaje skórka Labrac. A ostatni z PM-ów dajcie, jakim będzie Bizon, posiada skórkę High Roller, czyli co byście właściwie tutaj nie wykręcili z jego pomocą, na pewno fajne akcje siądą, czy też po prostu statystyki. I na koniec jeszcze, moi drodzy, waga ciężka, gdzie mamy Maga 7 Hit, nowy Candy Apple, XM Red Python, Obrzyna Full Stop, Negewa Wallbang, M249 System Lock, Skara 20 Bloodsport oraz G3 G1 The Executioner. I moi mili, tak prezentuje się ten zestaw za 10 tysięcy złotych w kolorze czarno-czerwonym. Jak on wyszedł, czy wam się on podoba i przede wszystkim, czy staremu się on podoba. Dajcie znać o tym w komentarzu oraz również jaki inny ekwipunek byście chętnie zobaczyli. Liczę mimo wszystko, że tak wam się, słuchajcie, spodobał. No i oczywiście zachęcę do tego kciuka w górę, suba, mimo że już tego raczej nikt nie robi, to mimo tego ja jestem starej daty i oczywiście zachęcę. No i co? Dajcie również znać, co przygotować następnym razem, a na teraz ja bardzo dziękuję za uwagę. Byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!